Dzień dobry, Łomżo. Nasze miasto budzi się ze snu. Mamy dziś piękną pogodę, świeci słońce. To będzie dobry dzień. A wieczorem?
A wieczorem pojawią się prawdziwe bokserskie emocje. Suzuki Boxing Night 28, gala boksu olimpijskiego. Mecz Polska-Irlandia. Ostatni sprawdzian kadry narodowej przed kwalifikacjami do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. 19 kwietnia, hala sportowa, ulica Księżnej Anny 18, Łomża. Transmisja na żywo w TVP Sport oraz aplikacji mobilnej. Zapraszamy do oglądania.